W niektórych przypadkach termometry mechaniczne posiadają przyłącze procesowe zabudowane na czujniku do bezpośredniego montażu w instalacji. Zdarza się jednak, że taki montaż z różnych powodów nie jest możliwy. Konieczne jest wtedy zastosowanie osłony termometrycznej. Zapraszamy do krótkiego omówienia, w których osłona termometryczna będzie niezbędna. Osłony termometryczne mogą posiadać przyłącza kołnierzowe jak model T W dziesięć, przyłącza higieniczne jak model T W dwadzieścia dwa lub być w wersji do wspawania jak model T W pięćdziesiąt pięć. Kiedy przyłącze procesowe jest już przygotowane na instalacji lub wymagana jest określona technologia łączenia elementów, osłona termometryczna staje się niezbędna do montażu termometru. Kolejna ważna przesłanka do zastosowania osłony to względy serwisowe. Dzięki osłonie można wymienić lub sprawdzić czujnik temperatury bez spuszczania medium z instalacji. Wystarczy tylko go wyjąć z tulei. Takie rozwiązanie jest ekonomicznie bardzo uzasadnione. Często koszty zatrzymania procesu lub spuszczenia czynnika nie są akceptowalne. Inny parametr, który ma znaczenie również przy pomiarze temperatury, to dobrze nam znane ciśnienie. Termometry mogą pracować bezpośrednio pod ciśnieniem dwudziestu pięciu bar lub niżej. Jeżeli w procesie występuje wyższy parametr, to konieczna jest osłona. Osłony jednoczęściowe wykonane z jednego kawałka materiału są w stanie wytrzymać ciśnienie nawet kilkuset barów i skutecznie ochronić czujnik termometru. Oczywiście przy tak wymagających zastosowaniach konieczna jest kalkulacja wytrzymałości ciśnieniowej na podstawie wymiarów osłony, parametrów medium, wartości przepływu czynnika czy położenia osłony względem osi rurociągu. Jeśli obawiasz się doboru, pomogą Ci specjaliści z Automatyka dwadzieścia cztery przy wsparciu ekspertów z wika. Ochrona czujnika temperatury realizowana przez osłonę termometryczną to również zabezpieczenie przed agresywnymi mediami i korozją. W każdym przypadku, gdy wymagane jest szczególne wykonanie materiałowe lub pokrycie powierzchni materiałem o wysokiej odporności, mamy możliwość wykonania odpowiedniej osłony termometrycznej. Na zakończenie warto zwrócić również uwagę na ochronę mechaniczną czujnika termometru. Ciekawym rozwiązaniem są osłony spiralne. Przepływ cieczy w rurociągu za trzonem osłony może tworzyć ścieżkę wirową Karmana. Może to wywołać wibracyjne wzbudzenie osłony i jej zniszczenie przez zjawisko rezonansu. Spiralne pasmo ułożone wzdłuż trzonu osłony termometrycznej hamuje tworzenie się wyraźnej ścieżki wirowej Karmana. Dzięki zmniejszonej amplitudzie rozproszonych wirów można uniknąć wibracyjnego wzbudzenia osłony termometrycznej. Dodatkowo, jeżeli medium pomiarowe zawiera cząstki stałe, ma właściwości ścierne, osłona przejmuje na siebie całe zużycie, a czujnik działa w bezpiecznych warunkach. Nawet jeżeli nie można uniknąć zużycia ściernego materiału osłony, to możliwe jest na przykład zwiększenie grubości ścianki osłony i wydłużenie żywotności instalacji. Podsumowując, osłony zwiększają trwałość układów pomiarowych, ułatwiają serwisowanie i pozwalają na bezpieczną pracę w wymagających warunkach przemysłowych. Dobór odpowiedniej osłony ma kluczowe znaczenie dla niezawodności pomiarów. Zapraszamy do kontaktu z zespołem Automatyka dwadzieścia cztery.